Siema, witajcie, z tej strony Kaluśka 23, a w dzisiejszym odcinku będę grał challenge w PUBG, bądź PUBG, jak kto chce, tak sobie tą grę nazywa. Będę grał po prostu bez leczenia, ja będę mógł się leczyć. No i miejmy nadzieję, że zrobię jakiegoś wina, to się uda. Bez leczenia oczywiście. Tylko nie wiem, czy tutaj jest tak, że jak się kogoś zabije, to nie wiem, czy nie dochodzi leczenie. Bo jak nie dochodzi, to będzie trochę ciężko. Aczkolwiek ostatnio grałem, to jak zabijałem ludzi, to w ogóle HP chyba nie trafiłem. Albo nie zauważyłem, chyba że się dodaje. Ale nie mam pojęcia. No także będziemy grali challenge w PUBG. Polecimy sobie na... Nie będę grał tak agresywnie pod fragi, bo bije mnie jakiś jeden typo i będzie klopsik. Więc ten... Gdzie by tutaj sobie polecieć? XD. No to sobie przesuniemy, będzie przeszkadzało. Będę grał dotąd, aż wyjdzie jakieś 20, może 30 minut odcinka. Znaczy, oczywiście będę grał, żeby wygrać, aczkolwiek zobaczymy. Polecimy sobie tutaj. Taka jakaś nieduża miejscówka jest. Sobie tutaj polecimy. To jest... O dobra, już skaczę. No już chyba wiem, czy to jest... To jest to? Chyba tak, to jest chyba tutaj. No dobra, chyba to jest tu. Tak, tutaj. To już sobie mogę zniknąć to. Aczkolwiek jakby to nawet nie było tutaj, to jak tutaj polecę, więc wszystko jest pod kontrolą. No i... O dobra. Tak sobie zostawię. Miejmy nadzieję, że się uda wygrać. To, bo w pierwszym odcinku, gdzie ja tam tłumaczyłem, to pobiłem swój rekord fragów 16, więc no sporo. I tam też wytłumaczyłem parę rzeczy, jak jeszcze nie widzieliście, to obejście sobie tamten odcinek, bo tłumaczyłem, czego tak odcinków nie było i takie inne. O, patelnia, patelnia dobra. No i możecie napisać w komentarzu, jaki chcielibyście challenge, żebym nagrał kolejny, albo jakiś odcinek, pomysł, albo coś, co chcecie, piszcie w komentarzach, ale po prostu napiszcie, nie wiem, może jakiś challenge byście chcieli zobaczyć, który ja bym grał, albo no wiecie, o co chodzi. O nie, nie mam strefy. No ze strefą może być najgorzej, bo jak mnie strefa obije, to będzie klopsik. Żeby skara jakiegoś dostać i akacza i... O fuck.
O, zabiłem typka. No to jakiś... No dobra, tego medkita to już sobie wyrzucam. Ja się nie mogę leczyć. Podniosło się. A nie, nie podniosło. Dobra. Jeden frag już jest, ale to był bardzo łatwy frag. O! Przyniósł mi broń nawet chłopak. Widzę tutaj bardzo dobry chłopak. Oddał mi swoją broń, żebym miał czym grać. Bardzo ci dziękuję, przyjacielu. Chociaż nie jesteś moim przyjacielem. On nie ma celowniku. Wezmę sobie na pompę, z pompą robimy ich. No, tego nie mogę. Kurde. No, może być ciężko bez leczenia. Patelnię mam, tego medkita. O! A, tego nie biorę. Tego też nie biorę. O, bierzemy E. A nie, myślałem, że to MK. Ajajaj. Tu nic, tutaj nic nie ma. O, jest sama. Myślałem, że typa słyszę. Jest samochód, więc już na pewno zdążymy do strefki. Nie wiem, czy jest sens dalej lutować, ale sobie zlutuję. Ty można jechać? Nie, nie można. Szkoda. A fajnie by się w tym czymś jeździło. O, gościu jakiś nisku coś tam, nie wiem kto to był. Fraga z tego rewolwera zrobił. Ja z rewolwera strzelać nie potrafię. Ale w sumie nie jestem taki słaby w tego PUBG'a w PUBG. To kto tak nazywa. Scope razy 3. Co ty myślisz, żeby wziąć M-kę? Mam pomysł. Weźmiemy sobie M-kę. Na M-kę jest scope? Jest, dobra. Weźmiemy sobie tak, tylko ja nie wiem, czy ta M-ka nie strzela tak, że... Nie, bierzemy UMP. UMP lepsze. Tutaj co jest? Scar to! Ta! Dobra, bierzemy Skara. To jest moja czwarta gierka dzisiaj. Bo nagrywam to w ten sam dzień, co nagrałem odcinek z tamtymi wytłumaczeniami i z tamtymi innymi rzeczami. To jest ten sam dzień. Tak, to jest ale pierwszy. Myślałem, że wyrzuciłem drugi level. Plecak. Dobra. Jedziemy z tymi bambikami. <laughs> Nie no, o, dobra, już idę powoli do strefy. A nie, blisko strefa to na luzie, na spokojnie. W sumie mam już dobry lód. Czekajcie, bo zapomniałem. Tutaj jeszcze wejdziemy, co tutaj jest. A, to też sobie weźmiemy. Tylko, o.
Bandaże. To sobie wyrzucamy. Nie wiesz? Nie podniósł, dobra. Tylko nie wiem, gdzie był ten samochód, bym sobie samochodzik wziął. A, tak sobie zrobimy. O, od razu lepiej. Tylko gdzie ten samochód był? A, chyba gdzieś tam. Kurde, chyba tu stoi, tak? Chyba że ktoś mi zabrał. Ty, chyba mi ktoś zabrał. Czy on nie tutaj stał? Kurde, no, zgubiłem samochoda. A że strefa nie jest za daleko, to przynajmniej... O, chyba tu był. Tutaj? Nie tutaj. O kurczaczki. <clears throat> Przepraszam. Kurcze. Pieczone. Family friendly. No, zapomniałem, gdzie ten samochód stał. Gdzieś tu stał. No tu mi się wydaje, że tu. O, tu gdzieś stał. Fuck, typ. O ty O ty dzikusie! Ej, słabo mnie obił. Nie! Leczenie się podniosło, trzeba będzie wyrzucić. Dobra. Bo to zaraz się zleci. Dobra. To wszystko wyrzucamy. Coś jeszcze z niego było? Nie. Dobra, idziemy do strefy. Nie wiem, gdzie ten samochód. Nie wiem, gdzieś tu stał, ale gdzie już zapomniałem. Dobra, no 440 metrów, więc pójdziemy, nie będziemy szukać tego samochodu głupiego. Tutaj, co my tutaj mamy? To. Dobra, idziemy. Ale powiem wam szczerze, że nie wiedziałem, gdzie on stoi, dopiero później go zauważyłem. Jakby mnie zabiło to czerwone coś, to co tutaj tam jest gdzieś, to tutaj widzicie w prawym górnym rogu, o tu, to normalnie by mi się o kurde, to przez to muszę przejść. To ja sobie obejdziemy na spokojnie tędy. <clears throat> Dwa fragi są bez leczenia, więc nawet dobrze bym powiedział. XD. Także wpiszcie w komentarzach, jakie byście chcieli inne challenge, bądź jakiś odcinek. Możecie mi podsunąć jakieś pomysły, napisać coś w komentarzu. Nie wiem, czy jest sens.
Gdzie on jest? Tu. Dobrze. No stój ty. Położę się i przeładuję. Tu jest bardzo duża odległość, więc ja gdzie widzieć, to go widzę, ale... No. Jak miał 4 razy skopa, to już by leżał Bambik. No, wyjdź za tej ciężarówki. O ty gnojku. Jedzie do mnie! Ale Bambik. No chodź tu ty. O ty gnoju. Ty gnoju mały. Jechać chcesz mnie? Tak się bawisz? Fucking shit, ty kurduplu! Co, trzeba było mnie rozjeżdżać, ty? Dziadzie? Uuu. Dzięki za sprzęta, mordko. <laughs> XD, Bambik. To wyrzucamy, wyrzucamy, wyrzucamy. O, i skopik razy 3 mamy. O nie, nie podniosło to? Nie, tego nie podnoszę. Nie wiem, czy sobie... Gdzie jest scope razy 2? Halo? Halo, halo. Co to ma być? Ja chcę? Ty, nie ma scope'a razy 2. A, kiwi. Czy ja mam razy 3? A nie, ja razy 3 miałem. Ale ja głupi. Dobra, jedziemy. 3 kile są już. Ale fajna muzyczka. Na sprincie. Turr. Tu, tu, tu. To jest chyba ta z lobby z PUBG'a. Hamulec do... Ło. O. Ale fajne rzecz, to ja nawet o tym nie wiedziałem, szczerze mówiąc. Dobra, wysiadamy. Nie, a myślałem, że zjeżdża.
Dobra. Biegniemy. Jakbym wygrał bez leczenia, to by było nawet spoko, bo w sumie... Nie wiem, może raz w życiu grałem taki challenge i nagrywałem. Typek jakiś. Kolejny bambik do zabicia XD. Wyrzucamy. I idziemy dalej. O nie, jak ja nie cierpię nocy. To jest najgorsza rzecz w PUBG, jaka istnieje. Albo w ogóle we wszystkich grach, jak jest ciemno. Noc czy ciemno, jak zwał, tak zwał. Pochinki czy pochionki? Nie wiem, pochinki. Myślałem, że pochionki. XD. O Jezu. A gdyby ktoś się pytał, dlaczego mam w niku 23, to opowiem wam w ogóle całą historię o moim niku, o Kaluśka 23. To tak, zaczęło się od tego, że mój tata wymyślił mi taką ksywkę. Znaczy, graliśmy mecz, bo ja bardzo lubię grać w piłkę nożną. I graliśmy mecz i mój tata był na tym meczu. I mój tata krzyknął, dajesz Kaluśka, czy jakoś tak, bo mnie tak zawsze mówi tak na mnie w domu. No i mówi tak na mnie i później koledzy zaczęli do mnie tak mówić i tak się przyjęło. A 23 to od tego, że numerek na koszulce to taki miałem. Gdzie on strzelał? Widzę cię, skurczybyku. Gdzie on jest? Ciemno, nie cierpię tak grać. On chyba leży. Gdzie on jest? Gdzieś tu siedzi. Wy go już pewnie widzieliście, a ja ślepy. Gdzie on strzela? Ty, no nie widzę go. Dzikus. No i była taka sytuacja, że mieliśmy zmianę stroi, no i ja nie wybierałem sobie numerka, bo wszyscy sobie wybrali. No i mi trener wybrał. No wybrał mi 23, czy tam zamawiał i losowe numerki brał. No i mi wziął 23, no i 23 tak przyjęło i polubiłem ten numerek i sobie pomyślałem, że Kaluśka to od tej ksywki, a 23 to od numerku. No i tak zostało Kaluśka 23. Mój drugi kanał, co Fortnite'a więcej nagrywam. Przede wszystkim Fortnite to Karolix 23, też 23 w niku. Więc jeżeli ktoś chce, to może wpaść. Może link dam w opisie, aczkolwiek nie jestem pewien, czy potrafię jeszcze. Może on strzela.
Ten palant. Ale jest taka... Dużo ludzi jest. Dobra, idę, to się będę chował. Albo nie, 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 nie. Nie, wolę stąd sobie... A nie, tu nie będę siedział, bo tu zasmycę. To on siedzi na tej zgórce, czy to nie on? Skąd on strzela? On gdzieś tu strzela. O. Weź, gościu, no. To on nie. To on? To on, no tu. Nie, to nie on. Typie, no. Gdzieś ten typ? Czekajcie, bo ktoś tu chodził. Boże, niech się już... O fuck! Jak się dygłem, to ta czerwona strefa głupia. Tu jest śmieć. Dobra, leży. Fuck, typ. Dobra, leży. Nie dawaj mi leczenia, no. Dobra, już wziął leczenie, będę musiał wyrzucić. No to zostanie, nie? To wyrzuć, to, to. Dobra. Ale bym sobie wypił leczenie, ale nie mogę. O! A, szkoda, że nie mam jakiegoś... No gościu, nie strzelaj z tamtej, nie wiem, gdzie ty jesteś nawet. Chłopie. Uspokój się. O, dobra, widzę cię. Kurde. Dobrze dostał. Idziemy po bombika małego. Aj. Dobra, idziemy do niego. Przeładujemy jeszcze szybko. To jest mój frak już. O, fuck. Jakiś nie najgorszy gracz chyba. Bo gdzieś się skampił. O, tu jest. Kurna, nie to. Dobrze. Chodź tu ty. Gdzie on kampi? Palant.
Co? Gdzie on jest? Ej, zniknął. Tam ucieka Bambik. Dupę dziada. <laughs> XD, ale to Bambik był. A patrzcie, ja ogólnie mówiłem to na tamtym odcinku, ale powiem to jeszcze raz, że ja niby jestem dobry, ale nie mam żadnych ubrań, ponieważ odinstalowałem PUBG'a czy PUBG i zainstalowałem od nowa, no i tamto konto mi się usunęło. I no i dlatego. Jakby ktoś się pytał i nie obejrzał wcześniejszego mojego odcinka. No więc tak. Jutro pewnie ten znaczy... Dobra, nie będę mówił, bo myślę, że ten odcinek wleci. Dzisiaj mamy 8 to 9 kwietnia. Bo dzisiaj 8 też wleciał odcinek. Więc jak to się mówi, masno, nie? <laughs> XD. Albo ciasno, nie? Albo dobra, nieważne. O Jezu, co ja robię? <laughs> XD. Pewnie to wytnę, albo nie wytnę, zależy. Bo jestem bardzo dobrym montażystą. O Jezu, nie podgłaśniaj, a zresztą podgłośniaj. Tu chyba typka widziałem, aczkolwiek... Nie, coś się musiało przewidzieć. Przeładowane wszystko, idziemy na... Może następny challenge to będzie... Co to się krzyczało coś? Ale dziwne w tej grze są odgłosy, kurde. Może nagle challenge na przykład, że tylko jakaś tam broń. Albo tylko jak, że nie, bez na przykład powiedzmy same pistolety, albo całą grę na kucaka, albo całą grę tak z celownikiem chodzić. Chociaż to trochę za trudne by było. Weź, strzela do ciebie typek, zanim się obrócisz i go znajdziesz, to on cię już dawno zabije, więc no to taki to bez sensu ten. 7 killi już. Uuu, to mój stary rekord. Jeszcze stary rekord przed tym odcinkiem, co 8, co wczoraj wleciał, to przed tym, co zrobiłem ten 16 killi, to był 7 mój rekord killi. Znaczy jeszcze wcześniej. Jeszcze wcześniej. Przed, bo tam ja zrobiłem wczoraj, zrobiłem W pierwszej grze zrobiłem 11 killi, w drugiej 12. W trzeciej to nagrywałem odcinek. Odcinek nagrywałem. To zrobiłem 16 czy 15, już nie pamiętam. I teraz 7, więc no wyrównałem taki stary, stary ten rekord. Tam jest typek. To jest mój frag. Kurde, chyba go zabił. Gdzie jest ten śmieć? Co? Gdzie on jest? Tuś. Kurde. Nie zauważyłem go. No, ale podnieś to. Kurde, HP mi tyle zabrał. Kurczaczki pieczone, no. No jest 8 kili, ale HP mało. Jednak tu się nie dodaje. Po prostu gry zabijałem typów, którzy nie potrafią strzelać. Dobra, idę stąd, bo tu rzut jest, a ja HP nie mam. Znaczy mam, ale bardzo mało, więc klopsik trochę. Kurde. Nie mogłem go znaleźć na początku XD, ale później znalazłem jakoś. Było jakieś... Te ubrania miał swoje jakieś takie dziwne, że normalnie... Idzie za mną typek. No chodź tu. Wychyl, bambiku. Wiem, że tu jesteś. Tak jest, 9. kill. Nie bierz tego, nie bierz, nie bierz, nie bierz. Dobra, idę do strefy i się boję. A ten gościu za mną szedł i do mnie strzelał. Dobrze, że się oglądałem do tyłu, bo jeszcze raz się spojrzę, zaraz ktoś tu przyjdzie pewnie. A da się nie strzelam, bo straciłem już tyle HP. Zresztą ten mnie wcale nie obił, ale tamci mnie obili. Znaczy ten jeden mnie w sumie obił, najlepszy chyba z nich wszystkich. Kurde, się boję, że... O. Z czego to nawala? To groza chyba. Szczerze nie wiem, w życiu nie grałem grozą i nie lubię grać tą bronią. Za to Skarem kocham. Skar najlepszy normalnie. I jeszcze taki celownik albo... Nie, taki w sumie najlepszy dla mnie. Do Skara. Do Kałacha. To scope razy 2 to jest akurat razy 3 te same, ale dla mnie to jest spoko.
Nie wiem, nie wiem, coś czuję, że trudno, trudno będzie wygrać. Jezu, ci się zabijają ten. A ten gościu, co mnie chciał przyjechać wcześniej, to kurde jakiś pan. Co już 25 minut odcinka jest. Ja nie mogę, to w tym PUBG będą jakieś długie odcinki normalnie. Będzie mi się renderowało 3 godziny. Chociaż 3 nie, ale z 2. O 23% baterii. Jeszcze mi baterii nie wystarczy. On tam jest typka. A nie. Ty, ja tam typka widziałem normalnie. Co? Może go ktoś zabił? Przecież tam typa widziałem. Ty, no znikł normalnie. Patrzcie, o tu zaszedł. O tu dokładnie. Ty. Trzeba chodzić, żeby cię nikt nie trafił. Znaczy, cię, mnie. Tam jest. Aj. Ty on mnie nie widzi. No celuj. Dobra, leży. Nie chce mi się już po jego lód. Uciekam stąd, zaraz tu typy przyjdą. Idzie strefa? Idzie. 5 ludzi. Myślę, że challenge już będzie zaliczony, myślę. Ponieważ ustalmy sobie taką rzecz, ponieważ ja nie jestem jakimś tryhardem. A czy nie jestem słaby? Albo nie, dobra, nie ustalałem. Miałem ustalić, że top 5 albo top 3 to będzie zaliczony challenge, ale nie, myślę, że nie, po prostu. O. Nie, nie biorę tego. Skacz. Biegnij. Ojojoj, gramy dalej. Kurde, film mi się, zatrzymałem film i nie wiem, może jakoś spróbuję wkleić, ale nie wiem, jak mi to wyjdzie. Mam top 4 już. O, tu idzie typek. Dobra, gościu, jesteś bity normalnie.
Co? Zabił mnie ktoś? Wygrałem! Tak jest, także dzięki za oglądanie i tym miłym akcentem kończymy. Wygrałem, challenge zaliczony, także dzięki za oglądanie, cześć i nara!